Od zaklęcia Lapifors, panno Granger.
A więc Lapifors zamienia małe przedmioty w króliki.
Zgadza się, panno Granger? 5 punktów dla Gryffindoru. Znajdź figurkę królika i rzuć na nią Lapifors, aby zamieniła się w królika, którego możesz kontrolować.
Lapifors. Tu dużo jest postaci, które
Lapifors!
Używaj klawiszy strzałek, żeby kierować ruchami królika.
dawały dubbing do filmu, no i oczywiście do gry. Co sami słyszycie.
Prawy przycisk myszy zmusi królika do skoku.
No, oczywiście słyszą te osoby,
Naciśnij strzałkę w górę i przytrzymaj prawy przycisk myszy, żeby królik skoczył dalej.
które oglądały całą serię najlepiej Harry'ego.
W dowolnym momencie możesz nacisnąć Enter, żeby przerwać zaklęcie.
Chodzi mi tutaj właśnie dokładnie o film.
Lub po prostu poczekaj, aż królik wykona zadanie i zaklęcie samo.
Te osoby, co nie oglądały, to zachęcam do oglądania. Naprawdę, naprawdę fajny, fajny film.
Ustaw królika na kupce ziemi i naciśnij lewy przycisk myszy, żeby zaczął kopać.
Film posiada 8 części, więc jest co oglądać.
Rozumiem. Lewy przycisk myszy służy do przegryzania i kopania.
Nie można narzekać na nudę. No i świetnie.
Wspaniale, panno Granger.
No i teraz gramy Granger.
Depulso!
<laughs> Danger.
Depulso!
O, karta. Świetnie. Tu jeszcze fasolki. Ojoj. O, jak dzisiaj dobrze pójdzie, to będziemy mieli ich z ponad 1000.
Alohomora! Lapifors!
Lapifors. Dark Forces. Dobra, <laughs> nie wiem co miało co do czego. Dobra, prawym się <laughs> podskakuje tym bewsztykiem. Czekajcie, bo... A, tutaj też fasolki z tego wylatują. Świetnie. Nie, zdaje mi się, że będziemy mieli więcej niż 1000 fasolek i to grubo ponad 1000. Z 1200, 1300 jak się uda. Jeszcze dniowy pasztecik. Świetnie. Ej. Żryj trowy, ty kurde no. A, on tutaj przegryzł. Boże, bałem się, że już tarczę stracę. Jaka to byłaby dopiero szkoda. Kurczę, zmartwiłbym się, zmarszczyłbym się niesamowicie, jakbym tarczę stracił. Teraz muszę naprawdę konkretniej uważać na to wszystko, bo wiecie, no...
Lapifors!
Przez własną głupotę można stracić tarczę, a chciałem właśnie wam pokazać komnatę z fasolek. Im więcej razy wejdziemy do tych komnat z fasolkami, tym po prostu więcej fasolek będzie, tym więcej kart zdobędę, żeby móc wam pokazać to wszystko. Są zawsze plusy i są zawsze minusy tego wszystkiego. Minus jest taki, że to oczywiście zajmie mi dłużej na zagrajmy, bawienie się w zbieranie tego wszystkiego. Plusy będą zazwyczaj na końcu. Czekajcie, bo kurczę miałem tutaj... Chyba stąd mogę wskoczyć, nie? Dobra, żryj trowę. Dobra. Pożarłeś? No, to takie buty. Czekajcie.
Ja się boję właśnie, że mi jeszcze się kurczę to jakby to powiedzieć wyłączy. Znaczy wyłączy. Z powrotem będę grał Hermioną i nie pokażę wam tego, co chciałem. I co mnie martwi, ludziska. Mnie martwi... Czekajcie, tam na górę wyjście jakieś jest. Może tu się da wskoczyć. Nie wiem, <laughs> nie wiem, sprawdzę. Nie, raczej nie. Dobra. Lecimy na dół. Nie ma co lecimy na dół. Kurwa. Kurwa. Dobra, jedna fasolka, ludziska. Chuj, nie ma jedna fasolka. Dobra, dobra. <laughs> Chociaż miałem sobie dać spokój, ale widzicie. Dobra, dobra, jedna fasolka. Ja poskakuję. Pasztet skacze. <clears throat> Pasztet z królika. Pierdolaj. No i wyszliśmy tutaj, gdzie... Tak myślałem, że tutaj wyjdziemy, chociaż z początku bałem się, że tak jednak nie będzie. Dobra. O, kolejna tarcza, świetnie. To już trzecia.
Zajmijmy się teraz zaklęciem Draconiforce.
A raczej dopiero, bo jeszcze 7 przed nami.
Rzuć ten czar na figurkę smoka, panno Granger, by zmienić ją w żywe stworzenie.
<clears throat> Króliczkiem graliśmy. Króliczek z Playboya. To teraz po króliczku z Playboya będzie smok z Playboya. <clears throat> Chociaż nie pasuje.
Depulso.
Aha, to na tej zasadzie, tak?
Depulso.
Takie buty. No rzucajcie, rzućcie, rzućcie. Widzicie, zgrupowali się w ten, a ja ich jep. Dwóch za jednym razem. No dobra, dobra. No dobra, wyłącz animację i graj. <laughs> I graj, raczej atakuj.
Alohomora.
O, kociołkowe pieguski, to dwa. Świetnie. Naprawdę świetnie. Jest jedno ale. Ale...
Depulso.
O, <laughs> świetnie, dobra, dobra, ja lecę teraz jeden.
Depulso.
Dwa. No też ma ten świetny <clears throat> Draconiforce.
Draconiforce! O, wspaniale!
Teraz słuchaj uważnie. Żeby kontynuować, musisz użyć smoka do podniesienia ognistej kuli.
Mhm. I my mamy chyba czas na to jakiś, czy na razie nie mamy czasu?
Potem powrót i robienie platformy. Żeby zakończyć to zadanie, musisz zapalić pochodnie.
Jesteśmy bezczasowi.
W drogę, panno Granger. Klawisz spacji zmusi smoka do machania skrzydłami. Używaj strzałek do sterowania. Gdy smok weźmie ognistą kulę, naciśnij lewy przycisk myszy, żeby zaczął ziać ogniem. Każda zebrana kula ognia pozwala smokowi na jedno zionięcie ogniem.
<laughs> Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Z początku mamy zadanie dosyć proste z tym smokiem. To jest, wiecie, nic wymagającego. Nie wiem, czy ja tu potem wejdę, że... A, nie mogę tarczy zbierać, ale jajka. Ale jajka, jak berety. Dobra. Aha. No dobrze, i to byłoby na tyle, tak?
Wspaniale, panno Granger.
I zebrałem wszystkie fasolki. Tutaj się przestawiło. I taka platforma jakby, nie? Na pewno wszystkie? Siuśki, ogołociliśmy tą komnatę. <laughs> Komnatę do cna. Draconiforce. No dobra, tu też będziemy mieli ten czara ognia. Czara ognia, albo bez ognia. <laughs> Chyba że z ogniem. Dobra. Kurde, coś mnie dziwnie nadgarstek boli, bez skojarzeń. Bez skojarzeń, ludziska, bez skojarzeń, proszę. Ja wiem, że to jest ciężkie, nie kojarzyć i tak dalej, no, <clears throat> ale powstrzymajcie się. No. O cholera. Klikamy, klikamy. Dobra. Jestem ciekawy, czy mamy możliwość zejścia na sam dół. Pewnie mamy. A, Spongify tu jest, dobra.
Depulso! Depulso! Depulso!
A tu karta. Dobrze, że zszedłem. Świetnie.
Spongifus!
Spongifus. Tutaj Spongifus, Spongifus. Zdecydujcie się, ludzie. No albo tak, albo ciuć, albo papa, no. Luknę na czas. Ło, ho, ho.
Depulso! Depulso!
Szczerze, nie jest ciekawie. <laughs>
Spongifus!
A. <laughs> Zdecyduj się, czy A, czy B.
Depulso! Depulso!
No. Nie wiem, czy to będzie jakiś... Nie Draconiforce to też będzie. Dobra. Lapifors. Teraz Draconiforce pewnie pójdzie, będziemy musieli to jakoś podlecieć. Raczej z kosmosu rakietą nie przylecimy. Chyba, że... Nie, nie, nie przylecimy. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Ojej, oj. Te gubię fasolki. Czy ja mogę tu wejść? Powinien przeskoczyć. Wiem, że się czasami <laughs> człowiek porozgląda.
Mówiłem, że dzisiaj będziemy mieli grubo ponad 1000 fasolek. Jak to powiedziałem, miałem 800 wtedy, teraz mam 1060 parę bodajże. O kurde. Dobra. Nie wiem, czy ze wszystkiego. Ze wszystkiego coś leci. Dobra. Poświęcimy ten czas na to, żebyśmy potem mieli za co kupować. <laughs> Bo raczej zawsze w tych czasach się nie kupuje. Znaczy w grach się nie kupuje. No ale będą jaja. O! Fasolki, kociołkowe pieguski, dniowe paszteciki. A to taka karta. Nie, karty nie będzie z takiego czegoś. Ale dobre to. Wszystko było. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. A nie, nie. Nie, mój drogi. Ohoho. Mieliśmy tutaj troszkę. Ja wiem, że wkurza was to wracanie się z, wiecie, z punktu A do punktu B. <laughs> Ale cóż. <laughs> O, Draconiforce, dobra. No tak myślałem, że będziemy tutaj latać smokiem, bo...
Draconiforce!
No wiecie, fasolki. Shit. Shit, no nie tutaj! No co za idiota. Dobrze. O kurwa. <laughs> Za przeproszeniem. Ojoj. No to sobie troszeczkę polatamy, a raczej teraz pobiegamy tutaj po tych takich futrynach, jakby to można było określić. <laughs> Jeżeli to w ogóle można określić futrynami, ale no mniejsza o to. Póki jestem smokiem z góry widzę to, to wezmę, bo tak potem jak Hermioną bym tu zagrał, to bym zapomniał na 100%. Dobrze, i to takie o, tak myślałem. Tak myślałem. Zresztą można było się tego spodziewać. Wystarczy porozglądać się troszkę. No i teraz kolejny. Idzie to wszystko jak po maśle. Dosłownie, jak po masełku, jak po delnie. Jakiś gościu Formuły 1 przejeżdża koło mojego bloku, no ale co tam.
Goddammit. No nie, mam na wyciągnięcie ręki, więc wezmę. <laughs> Kurde, no. Nie daruję sobie tych fasolek. Dobra. Chyba wszystko. Tak, wszystko. Dobra, dobra, gitesik. Gites, majonez, delmos, dobra. I co już, koniec.
Depulso!
O, i jeszcze po tym mamy rycerza w lśniącej zbroi. <laughs> God damn it. Ale ja mogę... Ja najpierw przejdę tędy, bo nie wiem, co tam jest. Na wypadek, wiecie, ludziska. No. A, tarcza. <laughs> No właśnie. Jak ja jestem? Ludziska, naprawdę boję się, że tam tarcza była.
Depulso! Depulso! Depulso!
Aj, co ja zrobię? Ajajajaj.
Depulso! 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 Depulso!
Boję się naprawdę, że tam tarcza była. Mam nadzieję, że nie było jej.
Depulso! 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 Depulso!
Fasolki wszystkich smaków, Bertiego robota. Dobra, ojoj, ich jest dosyć sporo.
Depulso! Depulso! Depulso!
No tutaj karta, no to świetnie. No i... Gites wpytes, dobra.
Alohomora!
Wala homara, wala. M, otwiera się. Otwiera się, Boże.
A tu, panno Granger, jest korniczak.
Otwiera się.
Korniczak będzie ciskał butyniową substancją, którą trzeba omijać.
Jezus Maria, to wygląda jakiś kurwa zlutowany glut
To jest obrzydliwe!
Rzuć Rictusempra, żeby obezwładnić korniczaka.
pestycydowy.
A jeśli będziesz odpowiednio szybka, możesz na niego wskoczyć i liczyć na jakąś nagrodę.
<laughs> Pestycydy. <laughs> Dobry do nawadniania pól.
Rictusempra!
A, i to z niego wychodzi. Takie buty, takie pantofelki. Co się stało? Poślizgnęła się i upadła? Może zginęła, ale przeżyła. O, sztyw dupsko. Będziemy pewnie królikiem zasuwać. Tak, na 100% będziemy królikiem zasuwać.
Rictusempra!
I ona sama zeskakuje potem. Dobra. Skoczysz na bacie? To dobrze.
Lapifors!
Lapifors. No i lecimy. Ale mam nadzieję, że nie ucierpimy na tym, bo widzę, że to gówno tutaj jest. Postaram się szybko wszystko pozbierać, bo naprawdę boję się, że to jeszcze mnie zaatakuje. I jak już mnie nie atakuje, tylko może po prostu mi życia nie zabiera, bo gram tym króliczkiem tym.
Dobrze, czekajcie ludziska. Tu wszystko wyzbieraliśmy chyba, co się tylko dało dosłownie. Więc lecimy dalej. Lecimy, lecimy na Szczecin. Nie, wiecie...
Lapifors.
Jest, mogę jeszcze raz. Boże, jaka ulga. Tak, tutaj. Bo wydaje mi się, że tam był kociołkowy piegusek. Jeżeli był... Właśnie. O. Tarcza. Nasza ósma już. Mam nadzieję, że...
Rictusempra!
Mam nadzieję, że nic się nie stało. Jest wszystko ok. Bo jak nie... <laughs> Będzie czyżby to był po prostu... No ja się cofam tutaj. No to... Otwieraj się i nie denerwuj. No i trzeba znowu lecieć królikiem. Oj, oj. A głupota boli. Nie? Głupota! Największy wróg człowieka. Dobra. Znowu biegnie tym żłobem. Co mi się tu stało? Ej, ludziska, mi się to nie podoba, naprawdę. A jednak tutaj trzeba było, lol? Zdziwko takie. Jezu, tego kurwa gówna jest. Jest! Ale się udało zebrać, widzieliście? O! Świetnie. Żaba. O, fasolki. Można tu zaczarować. Coś sobie nie poczaruję. No, trudno, no. Tak to już bywa. Niestety, nieudolny czarodziej, no. Jak tam się wbić? Tam tarcza będzie pewnie.
Spongifus!
Aha, zdecyduj się. O kurwa. Czekajcie, co my tu mamy zrobić?
Depulso! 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 Depulso!
Czyżbyśmy mieli zrobić to? Okej, ustawiliśmy na karty, czyli dobrze.
Depulso! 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 Depulso!
Kartę zdobyliśmy, teraz...
A, nie w tą stronę. Ojoj, sorry ludziska.
Depulso! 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 Depulso!
Za daleko o jeden. Ej, co ja tu porobiłem w ogóle?
Depulso! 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 Depulso!
To jest...
Depulso!
To jest ta tarcza, to jest ta tarcza, a to jest to. Dobra, i świetnie, czyli jednak będziemy mieli chyba wszystko.
Depulso! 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 Depulso!
I podobno jeszcze raz można jakiś tam mechanizm zrobić.
Depulso! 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 Depulso!
Nie wiem, podobno coś słyszałem, że można jeszcze raz jakiś mechanizm do karty zdobędziemy, ale nie jestem pewny, czy to w ogóle działa.
Depulso! Depulso!
Dobra, kij z tym, naprawdę. Jedna karta w tą, jedna w tamto, to nie jest pół wie jak, a ja nie wiem, jak naprawdę to uruchomić, więc ludziska sorawa za to. Ja już nic nie poradzę, no. Takie życie. Uuu, fasolki. <laughs> Czekajcie tutaj, bo... Aha. Czeka nas naprawdę dużo biegania, co nie do końca mi idzie na rękę.
Rictusempra!
No dobrze, no trudno. Pobiegamy sobie troszkę. <laughs> Jeżeli to można powiedzieć. Jeżeli można to nazwać troszkę.
Rictusempra! Alohomora! Lapifors!
Zdzichu! Lapifors, dobra. No to nam naprawdę zajmie dosyć sporo. Ale my jeszcze raz Lapifors użyjemy, bo nie po to wziąłem sobie króliczka, żeby tylko raz nim przejść kawałek i nic nie zrobić.
Ja wiem, że to naprawdę zajmuje czasochłonne jest zdeczka. Okej, ludziska. To mamy z głowy, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje się. Odcinek jest długi, fuj, pewnie z 40 minut. O, ja pierdzielę. 40-minutowy materiał na ety wrzucać. No debil, <laughs> no debil ze mnie, no. Co tu dużo mówić. <laughs> Debilizm niesamowity. No ale cóż, no. Dobrze, ja już podziękuję temu króliczkowi.
Alohomora!
Bo czekajcie, tutaj jeszcze coś było z tego, co się orientuję. No przynajmniej tak mi się wydaje przynajmniej. Że tu coś było, będzie. No mniejsza o to, wiecie, o co chodzi. Kurde, no! Tu na pewno coś było.
Depulso!
No i te gówno się.
Rictusempra!
No i za to są dyniowe paszteciki. No to co, mam zrezygnować, czy jak? Mam zrezygnować?
Draconifor!
Draconiforce, dobra. No jak mam okazję, to pozbieramy wszystko. <laughs> Trzeba łapać okazję! Podobno się łapie okazję. No czy to prawda? <laughs> Bo ja nie wnikam. <laughs> Zaś jakie okazje? To nie jest kurde szansa na sukces! Czekajcie. Aha, i to jest nasza tarcza ukończenia, tak?
Ja wiem, że ten odcinek jest swój długi i jeszcze więcej. No i mówię, że będziemy mieli 1200, 1300. Mam na razie 1300 z kawałkiem. O, świetnie. No i to byłoby na tyle praktycznie. Tak mi się zdaje przynajmniej. No i koniec, 10 tarcz. Świetnie, miodzio.
Gratulacje, panno Granger. Zadanie zostało wykonane. Bardzo dobrze. Zebrałaś wszystkie 10 tarcz, co znaczy?
Że mogę wejść do komnaty fasolek.
Komnata fasolek!
Super!
Yeah! Fuck yeah! Komnata fasolek. Łohoho.
Jeju! To jest ta komnata fasolek?
Mhm.
Dokładnie, Hermiono. Zbierz tyle przedmiotów, ile się da, zanim skończy się twój czas.
Ty się dziwisz, że tu dopiero komnata fasolek, a Harry przez 2 lata tu non stop chodził.
Spongifus!
<laughs> O.
Spongifus! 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 Spongifus!
Dobra, nieźle, nieźle, naprawdę nieźle. <laughs> Lecim, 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 ludziska. Nie ma co owijać w bawełnę, nie ma co się z tym chrzanić. No i dosyć sporo. 300 fasolek jak nic zebraliśmy już. Jak nic 300 fasolek. No 400 w sumie już. Nieźle.
Spongifus!
Ja pierdzielę.
No, prawie 500 fasolek zebraliśmy. Prawie? Jak mi się zdaje, że coś koło 500 zebraliśmy.
Hermiono, tu jesteś!
400, 500, no.
Jak było?
Wspaniale! Mogę teraz zamieniać przedmioty w smoki.
Bomba! Masz na myśli wielkie, ryczące, ziejące ogniem straszliwe potwory!
Niezupełnie. To tylko bardzo mały, stransmutowany smok.
<laughs> Szkoda. Możesz jeszcze raz przystąpić do zadania, Hermiono.
<laughs> Szkoda.
Możemy też wrócić tu kiedy indziej.
Spoko, to byłoby na tyle. Ten odcinek jest bardzo długi, prawda? Albo go podzielę na dwa party, albo wyślę 45-minutowy. Dobra, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Ukończyliśmy dwa zadania i jest nieźle, zostało nam tylko jeszcze jedno z tych głównych. No i to byłoby w sumie tyle. Na razie, ludziska, trzymajcie się, cześć.